Urodo, urodo, gdybym ja cię miała, miałabym ja chłopca, jakiego bym chciała. Urodo, urodo, gdybym ja cię miała, miałabym ja chłopca, jakiego bym chciała.
Tak tam.
To nie ma, nie chcę.
Nie będziecie jeść, bo to surowe. Bo jak będą takie, to są grube i są niesmaczne.
Tak jest. Lepiej jeść coś, co jest w środku.
Ojej. Cud natury.
No i dobrze, no to jest bardzo proste, tylko po prostu trzeba wiedzieć jak. I trzeba te płateczki wyciąć z trójkąta. Ten kwiat nazywa się kwiat Doroty, bo jest przeze mnie wymyślony. I tych płateczków będzie trzeba zrobić chociaż siedemdziesiąt do stu. I to będą kwiaty, które będą zdobić salon. I każdy taki kwiat ma swoją rurkę. Te rurki się będzie utwierdzać w wiadrze, gdzie zacementujemy cementem szybko wiążącym. Będzie...
Nie wiadomo jakie, czy to tofi, czy to co.
Nie, nie, po prostu
Będzie kwiatek.
Ale się da poprawić, to nie jest zepsute.
A, to się łatwo robi.
Jest marchewka, jest kapusta, jest cukinia.
Ogórek, A, cukinia.
To jest cukinia, tylko ze skórą. I to jest tak zdrowe na przewód pokarmowy.
No i do kapusty kiszonej.
Tak. Kolorowej bardzo.
Bez piachu teraz są. No ale jak można tym co się w zimę posypuje.
Wiecie, dziewczynki?
Sposobem to się robi, a nie.